Jesteśmy w Zakopanem po gali Knockout Boxing Night trzydzieści.
Ja nigdzie nie lecę. Nigdzie nie lecę.
<laughs> Nigdzie nie lecisz, tak. Po Knockout Boxing Night trzydzieści jeden, a z nami jest Krzysiek Diablo Włodarczyk. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Krzysiek, piętnaście lat nie znokautowałeś rywala w pierwszej rundzie. Lata lecą, nie będę nic tutaj mówił, ale jeszcze potrafisz nas zaskoczyć.
No, mam taką nadzieję, jeszcze nie raz zaskoczę jakimiś swoimi, mam nadzieję, pojedynkami, które gdzieś tam w głowie jeszcze się tam rodzą i, i są. Nie wygasły, bo to, co jakby dzisiaj zobaczyliśmy, ja wiem, że może zawodnik nie był górnolotny, ale go widziałem w dwóch walkach i, i, nie był, nie, i był jakby nieprzyjemny. Walki skończył, jakby można powiedzieć, przed czasem, ale mocno zagrażał swoim przeciwnikom i, i pewna nieuwaga mogłaby się skończyć tak naprawdę w drugą stronę. Widzimy dobrze zbudowany człowiek, yy, więc jesteśmy ostrożni i, i lepiej sami szybciej skończyć, niż czekać na, na jakiś koniec, nie wiadomo jaki.
Dokładnie tak, wspomniałeś, że rywal może nie z najwyższej półki, ale ta akcja była z najwyższej półki.
A to dziękuję bardzo. Yy, mam nadzieję, że wracam do tych rzeczy, tak jak trener yy, Andrzej Liczyk mówi, yy, po prostu Krzysiek, rzucaj ręce yy, i nic więcej, jakby można powiedzieć, nie rób, tylko rzucaj ręce. Więc jakby rzuciłem tą prawą rękę i, i tak się stało, jak się stało. A akurat gdzieś tam to przerabialiśmy na, na rozgrzewce delikatnie, więc nie do końca byłem pewny, czy wejdzie, ale no efekt był taki, jaki był.
Dokładnie tak, trzy walki w tym roku, trzy zwycięstwa przed czasem. Ty jesteś w sumie najbardziej aktywnym pięściarzem, jeśli chodzi o polski boks zawodowy, bo pewnie niewielu pięściarzy w, w tym roku stoczyło trzy walki, wygrały je właśnie przed czasem, więc narzuciłeś sobie mocne tempo teraz.
Znaczy, może to nie ja dałem te tempo i, i to wszystko, co się jakby dzieje, tylko narzuciliśmy takie tempo z racji tego, że próbujemy gdzieś tam zachować tą aktywność. Próbujemy też, żeby te walki trzy razy w roku były, a że było krótki czas między jedną walką a drugą, to, to nie chciałem czekać do przyszłego roku, nie wiem, luty, marzec czy kwiecień, tylko mówię, dobra Andrzej i, i Jacek Szelągowski, jestem jakby można powiedzieć, nie jestem pobijany, nie jestem zmęczony, troszeczkę jakby było zapasów, yy, tam gdzie, gdzie Laura obroniła pas i naprawdę zrobiła to wspaniale, gratuluję jeszcze raz, nie zdążyłem ci pogratulować. Yy, I mówię, no dobra, okej, przyjdę środa, czwartek na trening i zobaczymy, jak się będę czuł. I tak było.
Dokładnie tak, ja nie sprawdzałem w BoxRecu, ale nie wiem, czy to nie była najkrótsza przerwa między jedną a drugą walką w twojej karierze, a walczysz już, no, dwadzieścia lat. A pięć, a osiem.
dwadzieścia osiem lat, dwadzieścia osiem lat. Od czternastego roku życia zacząłem, a mam czterdzieści dwa, więc trochę już tych lat minęło, ale Kto mi tak powiedział ostatnio, rozmawiałem z kolegą i powiedział, słuchaj, ty pamiętasz, kiedy tak ostatnio z taką intensywnością boksowałeś? A ja mówię, no jakieś chyba osiemnaście lat temu. Zgadza się, dokładnie dwa tysiące piąty rok.
Dokładnie tak. Czy cieszy cię to, że lata lecą, a po twoich walkach ty zanim przyjdziesz do nas na wywiady, to ze dwieście trzysta zdjęć musisz zrobić, bo, bo gdzie nie pojedziesz, to wciąż ta popularność jest bardzo duża i to do ciebie ustawiają się największe kolejki, mimo że na przykład nie masz walki wieczoru.
Ja bym powiedział tak, popularność, no jak popularność, no jakby można powiedzieć, jeśli ktoś jest sportowcem, nie klaunem i robi to, co chyba wydaje mi się dobrze, to, co umie robić, a nie wygłupia się, nie wydurnia, nie pokazuje, nie wiem, rozbieranego ciała i, i wiele, wiele, wiele innych rzeczy, a, a pokazuje to, co tak naprawdę jest rzetelne, lojalne i prawdziwe. Więc y, bardzo dziękuję kibicom za to, że, że są, że wspierają, że kibicują. Mam nadzieję, że na dobre i na złe, no bo kiedyś prędzej czy później będzie trzeba zakończyć i, i powiedzieć dziękuję i dziękuję, że byliście przez tyle lat.
Na razie jeszcze nie kończ, prosimy cię. Waga junior ciężka, polska waga. Ty byłeś mistrzem świata, Główka był mistrzem świata, Tomek Adamek, Michał Cieślak dwa razy nieudane podejście, może będzie trzecie, dzisiaj też fajne zwycięstwo z Tomim McCarthym. No i dziesiątego grudnia Mateusz Masternak może dołączyć do tego waszego mistrzowskiego grona, Chris Billam-Smith. Powiedz mi tak z boku, jak widzisz ten pojedynek, jakie szanse dajesz Mateuszowi? Gorący teren, ale no na pewno nie jedzie na, na pożarcie.
Ja bym powiedział tak, y, Brytania jest takim, można powiedzieć, Wielka Brytania jest takim specyficznym rynkiem boksowania. Y, oni tam boksują po prostu dla siebie i pod siebie, bez względu na to, kto nie przyjedzie i jak nie boksuje. Y, A, a to jak Mateusz, ja bym powiedział tak, Mateusza mogę być pewny na sto procent, yy, że będzie na pewno przygotowany, spięty i gotowy do tej walki. No, drugi temat to jak sędziowie będą sędziować, yy, jak walka będzie przebiegać. Jeśli będzie walka przebiegać na zasadzie takiej, że jakaś tam delikatna różnica będzie Mateusza, a Smith będzie gdzieś tam oddawał w jakiej farfocy, uciekał, nie wiem, no w ogóle walka nie będzie taka, jakby nam się wydawało, że na, na mistrzowską, no to myślę, że Mateusz na pewno nie wygra tej walki, ze względu, jakby można powiedzieć, na punkty sędziowskie, tak, na karty sędziowskie. Ale jeśli przynajmniej raz, dwa go usadzi, no tutaj widzieliśmy rok temu bodajże piękną walkę Mateusza, gdzie stał i raz za razem, raz za razem. Myślę, że ten przeciwnik, który będzie teraz, tych ciosów by nie zdołał przyjąć. A tutaj Mateusz też postawił mocno, yy, mocno grę, i, znaczy postawił mocno się i, i nie odpuścił. Myślę, że jeśli dojdzie tak do, do tego pojedynku, co ma dojść, to, to, to było widać w wielu pojedynkach. I, i, i z Kubańczykiem, i jakby można powiedzieć z Bellew, i wieloma innymi, że Mateusz potrafi się przygotować, jest w stanie się przygotować i jest w stanie wygrać. Więc tego mu życzę z całego serca. Trzymamy kciuki. Może jak się uda, to, to przylecę, dolecę.
No na koniec pytanie, bo wspomniałeś tutaj chwilę wcześniej, że jakieś tam konkretne walki chodzą ci po głowie i fajnie, że, że te zwycięstwa teraz notujesz bez większego uszczerbku na zdrowiu. To powiedz mi, jakie ci te pojedynki chodzą po głowie?
Myślę, że w takim zasięgu to jest pas mistrza Europy. Yy, wiadomo, że Michał boksuje, ale, ale pewnie jak będzie okazja boksowania pas mistrza świata, to no, z racji tego wakuje i wtedy jest możliwość boksowania pas mistrza Europy. Fajnie było dopisać do, do tej kolekcji. Jeśli nie będzie takiej, e, takiej propozycji, a będzie propozycja boksowania, przypuśćmy o albo o, tymczas, o tymczasowego, albo o, do tego, żeby boksować o pas mistrza świata, jak najbardziej też się, też się zgodzę. Myślę, że odpowiednie przygotowanie, odpowiedni sparring partnerzy, odpowiednie suplementowanie, bo ja tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, wiesz, czym się suplementowałem przez ostatnie dwie walki?
Nie chcę strzelać.
Koenzym Q dziesięć, żeńszeń, magnes i chyba było, to by było na tyle. Jakoś tak. Nie brałem żadnych, nie brałem żadnych proszków, nie brałem żadnych, jakby można powiedzieć, chodzi mi o to wszystko to, co jest jakby naturalne i legalne do brania dla nas, tak?
Dobre efekty daje.
Ale brałem tylko to, bo tak jak tam kolega mówi, nie zapychaj sobie kich, kich, tylko jakby można powiedzieć, jak, jak się czujesz dobrze, no to może być tak jest.
Super, to czekamy na twoje kolejne pojedynki. Niech te tempo będzie cały czas tak zawrotne.
Pięknie dziękuję, serdecznie wszystkich pozdrawiam i do oglądania przed telewizory was zapraszam.
Dzięki.